Witajcie ponownie na kanale Dobre Biuro. Są różne sytuacje w życiu, dlatego nagrałem dzisiaj dla Was film, który wyjaśni, jak najlepiej zachować się podczas przeszukania domu. Mam tu na myśli, co powinieneś mówić, co powinieneś robić, co oddać, a czy, czego z kolei nie oddawać. Przeszukanie domu zawsze jest bardzo trudną sytuacją, ponieważ dzieje się nagle w środku codziennego życia. Jestem doradcą M P U, ale również reprezentuję interesy naszych klientów. Dlatego ważne jest, abyś zrozumiał kilka podstawowych zasad, aby niepotrzebnie się nie obciążać. Wierz mi, wielu ludzi popełnia błędy i wiele błędów, które wtedy popełniają, może skutkować bardzo poważnymi konsekwencjami, w tym długoterminowymi karami więzienia. Kiedy o szóstej rano, bo wtedy najczęściej przychodzi policja, stoją przed twoimi drzwiami, nie masz już szansy niczego ukryć, ani uciec, jeśli mieszkasz na piątym czy piętnastym piętrze. Policja wejdzie i przedstawi Ci nakaz sądowy. Problem w tym, że ten nakaz często dotyczy przestępstwa, które miało miejsce rok, dwa, nawet trzy czy cztery lata temu. Policja potrzebowała tyle czasu, aby zebrać dowody i teraz chcą przeszukać twoje mieszkanie. Zwykle nie pamiętasz już o tej sprawie, kiedy nagle policja pojawia się przed twoimi drzwiami. Policja przeszuka twoje mieszkanie oraz prywatne rzeczy, aby znaleźć dowody. To oczywiste, a jeśli znajdą dowody, będą mogli postawić ci zarzuty i wytoczyć proces sądowy. Policja będzie chciała również twojego telefonu, bo może zawierać dowody. Nawet jeśli w nakazie sądowym jest to zapisane, problem polega na tym, że nowoczesne telefony, szczególnie iPhony, są bardzo zabezpieczone. Policja bez twojego kodu PIN nie będzie w stanie uzyskać dostępu do telefonu. Jeśli masz skomplikowane hasło, na przykład z dwunastoma, szesnastoma znakami, z dużymi literami, cyframi, znakami specjalnymi, policja nie będzie w stanie go złamać. Będą zapewne próbowali przekonać cię, abyś podał im kod PIN, mówiąc, że to będzie dla ciebie korzystne. Ale to nieprawda, gdyż policja nie może tego zagwarantować. Jeśli odmówisz podania kodu PIN, policja nie będzie mogła uzyskać dostępu do danych. Najlepiej jest pięć razy nacisnąć przycisk zasilania, co wymusi podanie kodu PIN, aby odblokować telefon. Bez tego nie będą mogli użyć Face I D ani odcisku palca. Policja będzie próbowała cię oczywiście zastraszyć, mówiąc, że odmowa współpracy będzie miała negatywne konsekwencje. Nie musisz się tego obawiać, bo to nieprawda. Prawdziwe konsekwencje pojawią się, jeśli uzyskają dostęp do twojego telefonu, ponieważ mogą analizować wszystkie twoje wiadomości i inne dane przez wiele miesięcy, a nawet lat, i to może być dowodem w sądzie przeciwko tobie. Wiele osób podczas przeszukania domu mówi rzeczy, które obciążają ich jeszcze bardziej. Wszystko, co powiesz, będzie zapisane i użyte przeciwko tobie. Dlatego najlepiej jest powiedzieć, że nie udzielasz żadnych informacji i chcesz skonsultować się z prawnikiem.
Jeśli policja znajdzie substancje odurzające, twoje prawo jazdy również może być zagrożone. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak postępować w takiej sytuacji. Jeśli stracisz prawo jazdy, natychmiast rozpocznij działania, aby je odzyskać, na przykład przez odpowiednie przygotowanie do M P U. Jeśli masz pytania lub chcesz konsultować swoją sytuację, możesz umówić się na da-, darmową konsultację. Skontaktuj się z nami, klikając link w opisie tego filmu. Przekieruję Cię do yy, kalendarza, gdzie możesz zapisać się na bezpłatną konsultację w dogodnym dla Ciebie terminie. Wyjaśni Tobie wtedy mój pracownik, jak szybko i bezstresowo możesz odzyskać swoje prawo jazdy w Niemczech. Do tego czasu trzymaj się, pamiętaj, aby nie powtarzać tych samych błędów. To powinien być dla Ciebie impuls, aby zmienić swoje postępowanie. Pozdrawiam Cię serdecznie, Twój Michał Paluch z firmy doradczej Dobre Biuro.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i, się, i tylko to ty, tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili M P U. Dobre biuro, dlatego się nazywa Dobre Biuro. No.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście M P U, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, e, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada e, bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w stu procentach.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.